Cześć, witajcie w studiu Świdnik T V. Dzisiaj jest z nami Magdalena Borowiec-Różycka i Paweł Szewczyk z Biegającego Świdnika. Cześć Wam.
Cześć, witamy.
Cześć.
Porozmawiamy sobie o biegu mikołajkowym, który odbędzie się już czwartego grudnia o godzinie dziesiątej. Skąd w ogóle sama idea tego biegu? Odbywa się on już po raz dziewiąty i jeżeli dobrze pamiętam, rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku. Jakbyśmy mogli właśnie powiedzieć kilka słów o tym, skąd to się wzięło?
Tak, dokładnie. Pierwszy bieg odbył się w dwa tysiące czternastym roku. Z inicjatywy naszej koleżanki Ani Jasińskiej zebrało się siedemdziesięciu biegaczy. Zbieraliśmy dary rzeczowe dla Domu Dziecka w Rybczewicach. Medale były papierowe, ale w kształcie serca. I tak z perspektywy czasu może się wydawać, że był to taki skromny bieg, ale no to była taka iskierka, która zapoczątkowała nasze dalsze, no
On tak rozpalił serca wręcz.
Jest.
<laughs>
poniekąd tak, i rozpoczęło się dalsze działanie już sukcesywnie, co roku, w kolejnych latach, przez cztery pierwsze lata właściwie pomagaliśmy faktycznie w do-, dzieciom z Domu Dziecka. Później pojawił się pomysł, ponieważ obserwowaliśmy, co dzieje się wokół, że tych dzieciaczków, które potrzebują pomocy, jest sporo, więc pojawił się pomysł, że zgłaszamy po prostu z otoczenia swojego osoby i głosujemy, później wybieramy to dziecko czy te dzieci, którym będziemy pomagać. No i cóż, kolejne lata to właściwie każdy jeden rok to był nasz taki mały, wielki sukces, bo z każdym rokiem było, była większa liczba uczestników, z każdym rokiem większa liczba zebranych środków już finansowych później.
Mhm.
No i rozwi-
Ale też te kwestie takie organizacyjne, no bo tutaj tak, medale już mamy, że tak powiem, takie profesjonalne.
Tak, tak.
Zdecydowanie.
Nie pamiętam, czy jest pomiar czasu
Jest, jak
Już w drug-, już w
elektroniczny.
najbardziej.
No więc właśnie, tak, to tutaj to jest bardzo
drugiej edycji, tak, był już
Mhm.
duży progres, jeżeli chodzi właśnie o to takie zaplecze techniczne wręcz
profesjon-, tak, tak,
Mm.
tak.
i, i te takie kwestie organizacyjne.
Profesjonalny bieg po prostu.
<laughs> Mhm.
Tak, no tutaj staraliśmy się rozwijać, tak, i postawić na ten profesjonalny pomiar czasu, i na promocję, i na atrakcyjność wydarzenia, i na rozwój tych, y, y, towarzyszących, tak, y, różnego rodzaju.
Każdego roku właśnie jest ich coraz więcej.
Mhm, tak, tak.
Zapytam, dla kogo biegniemy w tym roku? Wiem, że biegniemy dla Sandry, która ma osiem lat i też czy moglibyśmy o niej powiedzieć kilka takich dodatkowych słów?
Y, tak, oczywiście. Ja jeszcze może wrócę tak tylko do tych poprzednich edycji, bo łącznie udało nam się do tej pory zebrać sto tysięcy złotych mniej więcej, y, także to jest, y, z-, tak.
Mhm. Muszę przyznać, że sama jestem w szoku, bo to jest bardzo pokaźna kwota.
Pomogliśmy, oprócz dzieci z domu dziecka, pomogliśmy Martynce, Marysi, Pawełkowi, Lence, Kubie i Pawełkowi. No i w tym roku tak, zbieramy się dla Sandry. Sandra jest osiem, ośmioletnią dziewczynką, która choruje na lekooporną padaczkę, więc jest to taka odmiana padaczki trudna w diagnozowaniu i trudna w leczeniu. Poza tym jest opóźniona psychoruchowo i umysłowo w stopniu umiarkowanym, ale jest pogodnym dzieckiem, no, ma swój świat, tak, nie, nie mówi tak jak my, tak, ale potrzebuje tego, żebyśmy ją wsparli, ponieważ no, wymaga opieki dwadzieścia cztery godziny na dobę. Mama Sandry zrezygnowała z pracy, żeby móc opiekować się swoją córką.
Mhm. No tutaj ta kwestia organizacji tego, y, takiego zaplecza rehabilitacyjnego nawet, y, myślę, że jest bardzo dużym
Dokładnie, tak, tak.
Są to kosztowne sprawy, także
wyzwaniem. Mhm.
Tak, i, i środki, które zbierzemy w tegorocznej edycji, będą przeznaczone na opiekę, na leczenie, na profesjonalny turnus rehabilitacyjny, także takie mamy cele w tym roku.
Znając serca Świdniczan i to właśnie jak się organizujemy wszyscy, y, przy pomaganiu ogólnie, to wierzę, że to będzie bardzo, y, duża kwota i na pewno padną gdzieś tam kolejne rekordy.
mamy taką nadzieję.
Ale zapytam o, y, o to, czego mogą się spodziewać, y, mm, biegacze, czyli osoby, które będą chciały wziąć, e, udział, czy to w biegu właśnie, czy w, e, marszu Nordic Walking, o którym też rozmawialiśmy chwilę, e, chwilę przed, przed samym rozpoczęciem rozmowy.
Jasne. To tak jak e, wspominaliśmy na początku, samo wydarzenie e, czwartego grudnia, start biegaczy o dziesiątej, Nordic Walking dziesiąta jeden. Mm, e, bieg wiedzie głównymi ulicami miasta Świdnik, czyli zaczynamy od e, spod kina Lot, tu, tu mamy start, e, ulicą Niepodległości, później e, Kosynierów e, do ronda e, na Racławickiej, później do ronda po, przy Wenus, ulicą Wyszyńskiego, Klonową i wracamy na e, Lotników Polskich.
Mhm.
Jest to trasa e, pięciokilometrowa, tak jak wspominaliśmy, profesjonalny pomiar czasu. E, nie ukrywamy, że wiadomo, część biegaczy przybiegnie tylko pobiec, e, inni chcą się pokazać, prze-, można się przebrać. Jest specjalny konkurs, e, też przewidziany, e, nagroda za, za najlepsze przebranie. Mm, Będzie kiermasz ciast, e, który... E, tak, oczywiście mogą odzyskać jak najbardziej.
Czyli ci, którzy stracą te kalorie podczas biegu, na pewno będą mogli je nadrobić.
Dokładnie.
<laughs>
E, I, i kiermasz e, pluszaków e, i innych fantów.
Mhm.
E, co, co możemy zapewnić?
Zachęcamy, zachęcamy do przebierania się, tak, bo tak.
Jasne, przede wszystkim do przebrania. E, na trasie biegu e, będą wolontariusze, e, którymi w tym roku ja się zajmuję, zresztą w zeszłym roku tak samo, jakieś tam doświadczenie nabywam.
Mhm.
E, jest to wspaniała grupa ludzi, e, e, która pomaga nam e, tylko e, dlatego, że, że właśnie my chcemy zorganizować i komuś pomóc i oni tak samo pomagają nam.
Mhm. A czy w dalszym ciągu szukacie wolontariuszy?
Jak najbardziej.
Y, czy jest jakiś sposób właśnie, w który można się na przykład zgłosić?
Tak, jest grupa na Facebooku, dziewiąty Charytatywny Bieg Mikołajkowy, myślnik wolontariat.
Mhm.
E, można, my też na swoich profilach e, tą grupę e, promujemy. Można się tam dopisać, czy ja, czy, czy inne osoby, które są administratorami, e, mogą dopisać kolejną osobę. Wszelkie ważne informacje publikuję, staram się publikować w miarę
Mhm.
w miarę na bieżąco. Można się ze mną skomunikować przez Facebook, tak samo, wiadomości prywatnej.
Czyli dróg jest wiele, wystarczą tak naprawdę tylko chęci do
Tak,
Tak jest.
tego, żeby po prostu, e,
tak, dokładnie.
Ja szukam w tym momencie nawet i w szkole e, poprzez, poprzez osobę, która zajmuje się wolontariatem, znajomi, znajomych, e, ci, którzy są już wolontariuszami, wciągają kolejne osoby.
dołączyć. Mhm.
Także mm, pomaga nam też e, Stowarzyszenie U S A S H mm, Świdnickie.
Czyli tutaj wszystkie ręce na pokład, i
Także naprawdę tak.
Dokładnie tak.
stowarzyszenia, i osoby prywatne, e, e, i młodzież
Dokładnie.
Tak.
szkolna. Mhm.
Harcerze, O S P z lokalnych tutaj jednostek.
I o tym warto powiedzieć, że bez wsparcia sponsorów licznych, coraz liczniejszych, stowarzyszeń innych, wolontariuszy,
E,
Mhm.
przyjaciół naszych już, bo przez tyle lat wypracowaliśmy sobie, tak, tak, tak.
No tak, dziewię-, dziewiąty, dziewiąty raz to jest już naprawdę też, e, tak.
Już mamy taką solidną ekipę wspierającą, bez tego nie udałoby się na pewno.
Mhm.
No i też jak co roku już tradycyjnie nasze wydarzenie swoim honorowym patronatem objął burmistrz miasta Świdnika Waldemar Jakson i starosta świdnicki pan Łukasz Reszka, za co też serdecznie dziękujemy, bo no to też pokazuje, że już mamy swoją markę, tak? Jesteśmy rozpoznawalni i są ludzie, na których możemy liczyć.
Was będzie można poznać po koszulkach.
tak.
Wszystkich oczywiście zachęcamy do tego, żeby, e, założyli przebranie, czy to świąteczne, bo jest to czas taki, e, no też takiego, e, ciepłego przygotowywania
Jasne.
Tak.
się do świąt, gdzie każdy chce się trochę otulić takim, e, bożonarodzeniowym.
Tak. I warto, tak. I warto na to zwrócić uwagę, że właśnie te przebrania tworzą klimat, tak?
E, Mhm.
Bo jest rywalizacja sportowa, ale ona tutaj, znaczy jest ważna, tak?
Nie jest najważniejsza.
Ale nie jest najważniejsza i tu chcemy uspokoić wszystkich, którzy być może nie czują się na siłach, czy obawiają się o swoje czasy.
Tak, nie ma limitu czasu.
Nie ma limitu czasu.
Ostatni zawodnik, nawet gdyby miał przyjść na piechotę, to
Mhm.
Tak, zostanie gorąco powitany.
też e, otrzyma medal i
Najważniejsza jest, tak, najważniejsza jest atmosfera, no i ta pomoc, tak, którą niesiemy Sandrze.
E, czyli zapraszamy na, y, dziewiąty już, y, bieg mikołajkowy, który
Tak.
tak jest.
odbędzie się czwartego, y, grudnia. Mam nadzieję, że zobaczymy się oczywiście, y, ze wszystkimi. My też cieszymy się, że jako Miejski Ośrodek Kultury, y, możemy być jednym ze współorganizatorów tego wydarzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.
Cześć.